Czerwiec na maju często się wzoruje, jego pluchy pogody często naśladuje. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie, w którym żegnamy maj, a witamy czerwiec. Na przełomie tych dwóch miesięcy w ogrodach kwiatowych królują irysy, czyli kosaćce. Najczęściej są to kosaćce bródkowe, nazywane tak z powodu włosków na zewnętrznych płatkach tworzących charakterystyczną bródkę, lub kosaćce syberyjskie, nazywane też wodnymi. Kwitną około miesiąca. Same kwiaty są dość krótkotrwałe, ale gdy jeden przekwita, zaraz pojawia się następny. Irysy bródkowe zachwycają kolorami. Mnogość odmian pozwala na uprawę tych kosaćców niemal we wszystkich kolorach tęczy. Kolorowe są już także nasze balkony i tarasy, obsadzone pelargoniami, surfiniami i innymi ulubionymi gatunkami. Pamiętajmy o ich regularnym podlewaniu, nawet kiedy zdarzają się opady deszczu, ponieważ przy gęstych nasadzeniach woda deszczowa może nie docierać do podłoża w doniczkach. Pamiętajmy też o regularnym nawożeniu, żeby nasze okazy bujnie kwitły jak najdłużej. pierwszego czerwca obchodzimy Dzień Dziecka. Wszystkim dzieciom, małym i dużym, składamy więc najwspanialsze życzenia, a wszystkim ogrodnikom życzymy jak najwięcej dziecięcej radości z efektów naszej ogrodowej pracy. Rozpoczynamy czerwiec, już praktycznie wakacyjny miesiąc, w którym warto znaleźć czas nie tylko na pracę na działce, ale także na odpoczynek w naszym ulubionym roślinnym zakątku. W cieplejszych rejonach naszego kraju zaczynają dojrzewać już truskawki, a w chłodniejszych miejscach o tej porze rośliny te pięknie kwitną. Można na tym etapie przeprowadzić oprysk prewencyjny zapobiegający chorobom grzybowym, na przykład naturalnym preparatem zawierającym w swoim składzie inny rodzaj grzyba, który osiedla się w sferze korzeniowej roślin, eliminując grzyby chorobotwórcze. Środek ten po wcześniejszym namoczeniu nanosimy na wybrane rośliny za pomocą ręcznego opryskiwacza. Truskawki mogą chorować między innymi na takie choroby grzybowe jak szara pleśń czy zgnilizna korony truskawki. Rośliny te mogą być także atakowane przez mączniaka prawdziwego. Żeby temu przeciwdziałać, warto je także ściółkować, na przykład słomą lub agrowłókniną, żeby zawiązujące się owoce nie miały kontaktu z mokrą ziemią. W warzywniku nieustannie dbamy o regularne odchwaszczanie i w razie braku opadów o podlewanie. Cały czas dosadzamy rozsady, które jeszcze na to czekają, i wysiewamy kolejne warzywa lub zioła, jeżeli mamy jeszcze miejsce. Tak samo jak w zeszłym tygodniu możemy jeszcze wysiewać warzywa dyniowate wprost do gruntu, czyli ogórki, dynie, cukinie i patisony. Cały czas możemy siać też fasolkę szparagową, zarówno tyczną, jak i karłową, oraz letnie odmiany rzodkiewek i sałaty, a także buraki, koper, bazylię i inne szybko rosnące zioła. Na rozsadniku możemy także jeszcze wysiewać rośliny kapustne na późny zbiór, takie jak na przykład kalafior, kalarepa, brokuł czy jarmuż.
Pielęgnujemy posadzone już na grządkach pomidory. U odmian wielkoowocowych regularnie obrywamy tak zwane wilki, czyli młode przyrosty wyrastające z pędu głównego w kątach liści, żeby rośliny nie traciły energii na rozwój masy liściowej, ale zawiązywały jak najwięcej kwiatów i owoców. Odmianom karłowym, koktajlowym, drobnoowocowym możemy pozwolić rosnąć bardziej swobodnie. Zwracamy również uwagę na krzewy i drzewa owocowe. Część już przekwitła i zawiązuje owoce, jak na przykład borówki. Część jest właśnie w trakcie kwitnienia, jak na przykład niektóre odmiany jeżyn. Sprawdzajmy, czy nie widać niepokojących plam na liściach lub śladów żerowania szkodników, żeby jak najszybciej zareagować i cieszyć się już niedługo smakiem tych pysznych owoców. Życzymy przyjemnego, radosnego tygodnia i na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień.